Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam e, nową premierę, n-, nową premierę, premierę nowej zdrapki Gwiezdna Kasa. Jest to zdrapka za trzydzieści złotych. E, mamy dziewięć stopni od trzydziestu do dwóch milionów. Na dziś mam dwie i do tego bonusik, szczęśliwe linie i krzyżówka. Wkład to sześćdziesiąt sześć złotych. I zaczniemy od premierowej. Troszkę przybliżę. I pierwsza z numerkiem siódmym. I szukamy. Czekajcie, może jeszcze bardziej. Szukamy podkowy, serca i y, serce mnoży razy dwa i dwadzieścia pięć lat mnoży razy pięć. Podkowa, serce dwadzieścia pięć. I szukamy. Śliwka, astronaut, naszyjnik, szalik. Fajne są te nowe symbole. Czekajcie, zmienię tylko tego. Tym ciężko. Bęben, worek, luneta, kwiat, karo, pszczółka jaka, podkowa. Słuchajcie, mamy wygraną. Wow, super. Zwrocik jest. Kawa. Nie będzie premiera na pusto. Okulary, łódź, kolczyki. Bardzo fajna zdrapeczka, podoba mi się. No i mega są te nowe symbole. Zamek, mufinka, <laughs> maska, mikrofon, planeta, piesek, kompas, palma, balon, klips, klaps, Boże, klips, klucz, aparat, pizza <laughs> i gitara. W bonusie oczywiście szukamy kwoty, a mam księżyc. No dobra, ale wpadła podkowa, a pod podkową mam Gdzie ta podkowa tutaj? Sprawdźmy. sześćdziesiąt złotych. No i pięknie, kochani. Mam zwrot już premiery. Wow, mega. Mega się cieszę, bo jakby nie było, to jednak trzydzieści złotych jedna zdrapka. J J jest na sześćdziesiąt złotych. Super. No dobrze, to teraz druga. Druga z dziewiątką oczywiście. I szukamy podkowy serca i dwadzieścia pięć lat. A mam klucz, karo, kwiat, śliwka, klaps. Ta śliwka to jak brzoskwinia wygląda. Bęben, szalik, pszczółka, cytryna, cytryna jak rybka, mikrofon, aparat, jabłko, kask. Tam był skuter, a w tej kask w Giga siedem. Trefl, pik, burger, kompas, pizza, worek, łódź, nuta, mufinka, balon, pies, naszyjnik, gitara, parasol, kolczyk i ostatni planeta. A w bonusie trzydzieści złotych. No mega, mega udana premiera. Bardzo się cieszę. Czyli premiera, kochani, z plusem trzydzieści złotych. Wow. A na trzydzieści kontrolne G. Ojejku. I tutaj G. Dobra. To teraz przejdźmy do bonusików. Szczęśliwe linie z numerkiem siedemdziesiątym. I szukamy. Słonik i winogrono.
Słonik. Oj, to, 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 to nie. I tutaj słonik, dobra. Słońce i serduszko. Serduszko, kochani, wielkie dla Was. Bardzo Wam dziękuję za subskrypcję, za komentarze, za lajki, za to, że jesteście. Serdecznie Was pozdrawiam. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Słońce i serce. Słońce. I tu serduszko. Złoto i garnek. Złoto. Garnek. I tu garnek. Kwiat i arbuz. Kwiat i arbuz. Mam arbuzy. To chyba tyle. Klucz i kości. Klucz, kości. Korona i gruszka. Korona i tu korona, dobra. Wiśnie i księżyc. Księżyc. Tu wisienki. I dwa księżyce, dobra. Ananas i banan. Banan i ananas. I tu banan. I jeszcze tu banan. Biedronka i gwiazda. Yy, nie ma. Diament i dzwon. Jest dzwon. Winogrono było. Mm, dobra. Jabłko i podkowa. Tu jest jabłko, a tu podkowa. Ale niestety nam to nic nie dało. N A Q, czyli pusta. <coughs> Przepraszam. I jeszcze krzyżówka z numerkiem sześćdziesiąt trzy. I szukam U i X. U, X nie widzę. N i K. K, N, K, tu N, K, N, N. Ok. Oj. Przepraszam. S i W. Jest tutaj W. S. Jeszcze tu i tu S. H i F. H. Mm, tu jest F. Dobra. A i B. A. A B nie widzę. G i E. E. Dobra. <coughs> Przepraszam. Kolejne Y i P. Y, P. OK. M i T. M, M i T. I ostatnie dwie C i L. C, L, L. Tu mamy alfa, ale to pierwszy. C i L. I więcej nic nie widzę. S, A. Tak jest. No ale kochani, bonusiki na pusto, ale premiera wyszła mega udana, bo na sześćdziesiąt wpadła podkowa za sześćdziesiąt i w drugiej w bonusie trzydzieści, czyli jestem trzydzieści złotych na plusie. Wielkie dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was, was serdecznie. Wszystkim, co drapią, życzę powodzenia i dużo wygranych, wysokich. Trzymajcie się do jutra. Pa!